Chciałem zapytać, czy posiadasz ten rysunek nadal?
Wiesz co, ja bardzo chciałem, żeby on był w mojej książce. On jest gdzieś w szpargałach Roberta, bo moja mama zawiozła go do Roberta, czy tam jak się spotkali i, i myślę, że jest w tych przepastnych archiwach, archiwach Fundacji Nautilus.
Pomyślałem sobie o tym obrazku, pomyślałem, kurde, jakbym chciał posiadać coś takiego.
Kurczę, ja go, ja go zdobędę. Ja muszę z Robertem o tym porozmawiać. Robert też jest, można powiedzieć, jednym z bohaterów tej książki, bo tutaj jest ich kilkunastu.
Tak, dla, dla ludzi, którzy nie wiedzą, kim jest Robert Bernatowicz. Robert Bernatowicz to jest właśnie słynny polski ufolog, który jest bardzo często też i bardzo mocno, jeżeli chodzi o wyświetlenia, słuchany w różnych, różnego typu podcastach.
E, tak, Robert postanowił e, chyba odwiedzić każdy podcast w Polsce. To jest jego cel obecnie.
Wydaje mi się, że każdy podcast w Polsce go zaprosił, dlatego że po prostu bardzo dobrze się klika.
Wiesz co, ale on się zaczął klikać w pewnym, w pewnym momencie. Myślę, że ludzie zaczęli zwracać uwagę na, na niego. E, Śmiem twierdzić, że ta nasza wizyta w kanale sportowym była taką, taką przełomową historią i ja mu bardzo kibicuję, bo ja mam to szczęście, że spotykam ludzi, którzy byli dla mnie ważni, jak ja byłem nastolatkiem. I ten Robert był dla mnie bardzo ważny, bo jak usłyszałem pierwszą audycję Nautilus w życiu w samochodzie
Mhm.
Czas na Nautilusa Radia Z mówi kapitan Robert Bernatowicz.
z moim ojcem, bo wtedy podróżowaliśmy w zupełnie innych warunkach niż teraz. To było kilka godzin więcej. Przez Syców, Wieluń, Bełchatów i tak dalej. Trasę Warszawa, Warszawa-Wrocław, bo mieliśmy rodzinę dziadków i my mieszkaliśmy w Warszawie, a tata pracował we Wrocławiu i w te niedzielne popołudnia w nocy słuchaliśmy w samochodzie właśnie tego, co, co Robert, to, co Robert tworzył. Pamiętam taką audycję o Billy Meierze, takim Szwajcarze bez ręki, który zrobił to słynne zdjęcie, które wisiało nad biurkiem Foxa Muldera. To był on. No i to jest zdjęcie ze, ze Spodkiem I Want to Believe.
Co, co to za zdjęcie? Niestety nie.
I Billy Meier, żona twierdzi, że to była żona, twierdzi, że to, że to wszystko nieprawda, a on opowiadał historię z cywilizacją Plejadan, którzy to Plejadanie zapraszali go na swój statek i on mógł z różnych perspektyw fotografować ich inne pojazdy.
Okej. O, tak, tak, tak.
Fascynująca historia. No i ja się zakochałem w tym takim świecie, wiesz, z pogranicza realności, bo to też było tak, że, że nie, nie samym ufem, ufem Robert żyje, więc było trochę tych, tych audycji.